Że wielkim zaszczytem jest dla nas fakt, że ostatni akord odbywającego się już właściwie od, proszę Państwa, od marca Międzynarodowego Festiwalu Huculskiego Słowiańska Atlantyda odbywa się właśnie tutaj w Łodzi, tu w Centrum Kultury Młodych.
Chcieliśmy przekazać, powędrować śladami pamięci, bo pamięć to najważniejszy element, który odwołuje nas do naszych przodków, do historii. I chciałem Państwu pokazać, jak wygląda pamięć o Stanisławie Vincenzie współcześnie. Bo Stanisław Vincenz, patron naszego festiwalu, zwykł mawiać, że za każdym przypadkiem kryje się jakiś większy sens, jakaś tajemnica, jakaś istota. Urodził się w rodzinie o tradycjach bardzo patriotycznych. Oczywiście miejscem, które najbardziej związane jest z pamięcią Vincenza, to Bystrec. Wioska położona najbliżej Czarnohory, miejsce, które Stanisław Vincenz nazwał swoją ojczyzną człowieczą, bowiem w tym jego drewnianym domku powstały pierwsze tomy na Wysokiej Połoninie, Prawda Starowieku. Tutaj, inspirując się huculskim folklorem, spotkaniem z ludźmi, z Hucułami, powstała historia o Werchowinie, o Huculszczyźnie. Huculskie Trembity obwieściły światu, że Stanisław Vincenz jest patronem Zjednoczonej Europy, patronem Festiwalu Huculskiego, patronem tej idei wielokulturowości.
To jest pytanie, co my szukamy tam? My szukamy właśnie poczucia godności naturalnej, szacunku do innych, szacunku do przyrody, ale przede wszystkim również szukamy w swoim życiu, a zwłaszcza dzisiaj, w dzisiejszych czasach, jakiegoś mędrca ponad politycznym zgiełkiem, człowieka autorytetu. I takim człowiekiem okazuje się dla nas, dla wielu Vincenz.
I to, co mnie podczas całej tej pracy z cudownymi młodymi ludźmi z Teatru Rebelia wzruszyło najbardziej, to rodzaj pewnej energii, pewnego spotkania tej niezwykłej, wysokiej, pięknej kultury huculskiej i tej młodzieży, która pół roku temu w większości przypadków nie miała zielonego pojęcia o tym, czym jest huculszczyzna, nie miała zielonego pojęcia o Doboszu. Dzisiaj, myślę, jest dużo, dużo bogatsza. Dobosz, czyli 8 snów o Czarnohorze, Teatr Rebelia. Zapraszam serdecznie. Harda nieprzystępna okrywa się mgłami jakby chustami. Dzień w dzień przez całe lato grają trembity, zwołując pasterzy spod szczytów, z rozległych stepów górskich, z łączek i kępek, ukrytych po skałach i bertach. Zwołują do posiłku, do podoju i noclegu.
Вихваляють нашу ношу ринну, що гордою з неї зробиш сиротину бідну. Та я ж це тобі не брешу ні раз, ні словечка.
Jesteśmy szczęśliwi, że możemy w tym pięknym otoczeniu wytworów kultury huculskiej obcować. A było to możliwe naprawdę dzięki tylko i wyłącznie zaangażowaniu, chyba mogę tak powiedzieć, naszego przyjaciela, pani kustosz i pracownika Muzeum Etnograficzno-Archeologicznego, pani Aldony Plucińskiej, której jesteśmy ogromnie wdzięczni. Dziękujemy pani Aldono za wszystko. I liczymy jeszcze.
Historia, jaka na tych widokówkach widnieje, powoli odchodzi w przeszłość. Niektórych rzeczy już nie zobaczymy nigdy, a na widokóweczkach zostało to utrwalone i będziemy mieli możliwość obejrzeć. Dziękuję Państwu za uwagę.
I jeszcze muszę dodać, bo nie powiedziałam, to jest właśnie najważniejsze, że wszystko jest właśnie ze zbiorów Stanisława. Tak?
Drodzy bracia i siostry, uczestnicy festiwalu Międzynarodowego Festiwalu Huculskiego SŁOWIAŃSKA ATLANTYDA i wy, дорогі гості з Huculszczyny, braty i sestry. Stanisław Vincenz nazywa Huculszczyznę słowiańską Atlantydą. Ta metafora niesie bogactwo znaczeń, poczynając od wskazywania szlachetnej, żyjącej sakralnymi wartościami, a bezpowrotnie zaginionej społeczności. Pisarz uważał, zgadzając się z Platonem, iż w trakcie dziejów ludzkie cywilizacje wielokrotnie ulegały kataklizmom. W takich przypadkach garstka ocalałych przekazywała następnym pokoleniom coś z systemu wierzeń i wartości obowiązujących w zaginionym świecie. I na tym zrębie bazowała nowa, tworząca się z czasem społeczność. Tutaj wierzy się człowiekowi. To jest nasza konstytucja. Czesław Miłosz, który nazwał Stanisława Vincenza ostatnim mędrcem XX wieku, pisał w eseju Lacombe, że Vincenz wie, że ludzie tęsknią dzisiaj do ojczyzny, a zamiast niej przyznaje się im tylko państwa. Czym jest ojczyzna? Ojczyzna jest organiczna, wrośnięta w przeszłość, zawsze nieduża, grzejąca serce, bliska jak własne ciało. Plemię huculskie, jako zamieszkujące dość niedostępne tereny Karpat Wschodnich i utrzymujące przez wieki ten sam pasterski sposób życia w swoim folklorze, zachowało wiele z archaicznej kultury. Tej kultury greckiej, łacińskiej, potem przenikniętej chrześcijaństwem.
Ой, краще я була, ой, краще я була, кохання не знала.